To właśnie w nich w dwa tysiące czwartym roku największa liczba najbardziej znanych światowej sławy historyków wyczytała wszystkie dane, statystyki, informacje, które właśnie, właśnie teraz Wam przekazuję. A skąd to wszystko wiem? Wiem to z książki, która powstała właśnie na bazie i po zakończeniu prac pięćdziesięciu światowej sławy mediewistów, romanistów, historyków, którzy siedzieli przez parę lat w otwartych przez Jana Pawła drugiego archiwach watykańskich i w obronie Świętej Inkwizycji autorstwa Romana Konika, doktora habilitowanego dzisiaj już filozofii, który napisał tę książkę w takim bardziej popularno-naukowym tonie, choć miała być ona książką naukową, w oparciu o wyniki prac właśnie historyków i badaczy, którzy mieli możliwość, tą możliwość badania i zrobienia kwerendy w archiwach watykańskich otwartych przez Jana Pawła drugiego w dwa tysiące